Marcin Herra, szef Komitetu Organizacyjnego EHF EURO 2016, wiceprezes Związku Piłki Ręcznej w Polsce. Za nami konferencja prasowa, która podsumowała pierwszy etap turnieju. No, ogromne pochwały z ust sterników Europejskiej Federacji Piłki Ręcznej. Chyba miło słuchać tak pozytywnych opinii.
No myślę, że wszystkim zaangażowanym w przygotowania miło było słuchać tych słów, bo rzeczywiście te przygotowania trwały bardzo długo i właśnie były związane z tym, aby zapewnić no, minimum kilka elementów, które dzisiaj były podkreślone. Po pierwsze się bardzo cieszymy z doskonałej frekwencji i w hali w Krakowie, co jest dość naturalne, kiedy gra polska reprezentacja, ale także w Gdańsku, w Katowicach, we Wrocławiu. To element, w który wielu wątpiło, czy jesteśmy w stanie tak duże hale, czy do tak dużych hal jesteśmy w stanie zaprosić wystarczająco dużo kibiców. No, a myślę, że wszyscy te obrazki wspaniałe z Wrocławia, z Katowic, z Gdańska zapamiętamy. Międzynarodowe towarzystwo, świetna frekwencja, blisko 200 tysięcy osób oglądało mecze w fazie pierwszej. A przypomnę, że Duńczycy, do których należy dotychczasowy rekord frekwencji, mieli podczas całego turnieju 300 kilkadziesiąt tysięcy, więc myślę, że w Polsce ustanowimy nowy, fajny poziom do pobicia przez kolejnych organizatorów. Druga bardzo ważna rzecz, na której nam niezwykle zależy i zawsze o tym mówimy, to jakość serwisu i tu głosy naszych kibiców, których zapytaliśmy, przeprowadziliśmy 4000 badań ankietowych pod nadzorem Uniwersytetu Ekonomicznego w Poznaniu. No, pokazują, że ten feedback jest dobry, żeby nie powiedzieć bardzo dobry, bo w skali 1-7, gdzie 1 to negatywna ocena, a 7 to jest wybitnie dobra, mamy dzisiaj poziom średni 6,4. Ale to znaczy, że jeszcze możemy ten poziom utrzymywać i pracować, żeby go poprawić. I trzeci ważny element to to, że nie tylko hale, ale miasta żyją Mistrzostwami Europy, a w miastach strefy kibica, które okazują się być absolutnym hitem. Tak samo przygotowane, tak samo zaprojektowane. Witają kibiców w dni, kiedy gra polska reprezentacja, ale także żyją, kiedy polska reprezentacja nie gra. Żyją nie tylko piłką ręczną, sportem, ale także koncertami, zabawą, różnego rodzaju aktywnościami związanymi z edukacją w piłce ręcznej. To są takie fajne elementy budujące klimat tego turnieju. No to wszystko pewnie jest też oglądane nie tylko przez miliony Polaków w telewizji Polsat, ale także przez no, setki, setki, setki milionów na całym świecie, bo mamy dzisiaj dane i informacje, że to jest i Ameryka Południowa, i oczywiście cała Europa, ale też Ameryka Północna, Bliski Wschód, także globalna impreza.
Chciałem zapytać, jak Marcin Herra jako kibic, jako były zawodnik piłki ręcznej przeżywał te dotychczasowe mecze polskiej reprezentacji? Nie tylko od strony organizacyjnej jako osoba odpowiedzialna za turniej, ale właśnie jako kibic, jako fan biało-czerwony.
Ja muszę powiedzieć, że pierwsze dwa mecze przeżywałem bardzo, ale przeżywałem też mocno organizacyjnie, w związku z tym takie, powiedziałbym, były te emocje jeszcze niepełne sportowe, ponieważ po dwóch dniach meczowych w Krakowie dużo rzeczy postanowiliśmy usprawnić. To ten mecz z Francją już taki naprawdę był dobry organizacyjnie, już można było powiedzieć, że jesteśmy zadowoleni. I wtedy mogłem rzeczywiście pasjonować się meczem, no i przeżywać to wyjątkowe spotkanie i naprawdę wyjątkowy mecz. Ale chciałem powiedzieć, że mam nadzieję, że to nie był wyjątkowy, tylko ten, który będziemy pamiętali jako ten, który zbudował, wzmocnił drużynę Polski, no bo to historycznie przepiękny sukces.
Przed nami kolejna runda turnieju. Jakieś prognozy, jeżeli chodzi o tą stronę sportową? Przed Polakami trzy trudne mecze, ale wydaje się, że są duże szanse na awans naszej drużyny do półfinału turnieju.
Tak, ja tutaj zastrzegam się zawsze, że wydaje mi się, że jest więcej osób, które się znają doskonale na piłce ręcznej i lepiej niż ja. Aczkolwiek ja po obserwacji rzeczywiście uważam, że Norwegia będzie bardzo trudnym przeciwnikiem. Norwegia wydaje mi się, że gra świetnie i ma wielkie, wielkie szanse na dobry rezultat. No, podobają mi się Duńczycy, ale oni zawsze dobrze grają do tego etapu półfinału. Potem to czasami może różnie wyglądać w finale. Wydaje mi się, że mocni są Hiszpanie i Niemcy, więc grupa będzie zacięta. No, w naszej sytuacji krakowskiej no wszyscy wiemy, jak jest i bardzo mnie cieszą i uważam, że to jest niezwykła mądrość całego zespołu z trenerem, że cieszyliśmy się sukcesem z Francją, a dzisiaj wszyscy mówią, nowy etap przed nami, to co za nami to już wspomnienie. Koncentrujmy się na najbliższym meczu z Norwegią. Jak zagrają tak samo jak z Francją, to nie znam dzisiaj drużyny, która jest w stanie konkurować.
I tego się trzymajmy. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję uprzejmie.